Cześć.
Cześć, Robert.
Siemanko.
Witam, cześć.
Cześć, hej.
Sprowadziłem klienta.
No dobra. Co, G klasa, tak?
No podobno, tak.
Budżet mniej więcej?
No tak 250 tysięcy, żebyśmy tego nie przekroczyli, byłoby dobrze.
Znamy? Okej, okej. Słuchaj, no to ja ci pokażę, o co w ogóle w tym wszystkim chodzi. Tak, bo mamy tu kilka sztuk, więc wprowadzimy cię troszeczkę w temat.
Wyglądają bardzo podobnie.
No to ta z tą wyglądają niemalże identycznie.
Prawie identycznie, tak.
A jest sporo różnic. I tak, żeby ci też zobrazować, że mimo tego, że one są takie same z zewnątrz, to choć pokażę ci na szybko wnętrze w tej.
Mhm.
Jak sobie zajrzysz, to tu masz, no to wnętrze właśnie z początku lat tam 2000, tak?
Mhm. No tak widać, że takie.
Już takie troszkę klasyczne, tak? A teraz ciekawości. A, no i cenowo. Ta kosztuje w takim stanie jak teraz około 200 tysięcy złotych brutto.
Mhm. Mhm.
Tak, żebyś miał pogląd.
Brutto, brutto.
Tak, no już mówimy brutto, tak?
Mhm.
Bo ty i tak tam do firmy, tak? Słyszałem, że kupujesz auto.
No tak, tak. To i tak będzie faktura.
To zobacz sobie na tę sztukę. To jest G63.
Mhm.
Rocznik tam 14 czy 13. I wtedy wnętrze już było takie.
No tu już widać dużą różnicę, tak.
Tak.
To już...
To jest akurat bardzo wyjątkowy egzemplarz. <laughs> Chyba jedyny na świecie taki został, bo ma 1700 km przebiegu.
Boję się spytać o cenę tego auta.
No nie mieścisz się w budżecie.
Jest fabrycznie nowy. No troszeczkę większa niż twój założony budżet, cena, bo ona jest wyceniona na 1 000 000 złotych w tym momencie.
No to troszeczkę większa, tak.
Troszeczkę większa.
<laughs> Zupełnie.
Chyba że masz jakiś zaskórniaczek, że dołożyć.
No, więc ta jest mega wyjątkowa, no bo tu po prostu nie ma w ogóle śladów zużycia.
No, nowy samochód, tak. Nowe auto.
Nowy samochód. Nawet w muzeum Mercedesa w Stuttgarcie nie mają takiej sztuki, więc to jest taka nasza perełeczka w kolekcji.
No piękny. Piękny. Mhm.
Później jeszcze masz Brabusa.
Literkę B.
To z ciekawości ci pokażę, bo to nie jest tak, że masz tylko, wiesz, stylizację.
Z zewnątrz.
Silnik też jest dłubnięty przez Brabusa.
Mhm. Sygnowany też.
Tak, i on ma 620 koni, więc <laughs> no, jest czym jechać, jest kawał potwora, oczywiście wydechy i wszystko i no to już
O, ładnie. <laughs> Jest czym jechać. Kapitalny cały tuning, kompleksowo, wszystko.
tak, więc to jest coś takiego i zobacz sobie, no i to jest piękne w G-klasach, że wszystko jest takie, wiesz, no i samo trzaskanie drzwi, nie?
Tak. Charakterystyczne.
Jak zamykasz G-klasę, to musisz trzasnąć jak w żuku, nie?
Tak, to jest tak.
Podświetlenie typowe dla Brabusa. Próg podświetlony, podek kosmiczny zrobiony.
Te lampeczki, to wszystko. Tak.
Cały dół, tak, no.
To właśnie jest Brabus i zobacz, wnętrze też, zobacz, jak się różni między tamtym, nie?
Jaka tapicerka. Tak, no.
Tapicerka specjalnie też Brabus ją robi.
Sygnowana.
Tak, dokładnie. Sufit, Alcantara jest specjalna. No tu jest bardzo dużo takich smaczków.
Ciemne. No tak.
No i za to się też płaci. Akurat ten egzemplarz ma 34 tysiące kilometrów. No i wyceniamy go też tam na niecały 1 000 000 złotych, tak, brutto.
To też troszkę przekracza.
Troszeczkę.
Troszeczkę przekracza. No i tu masz na przykład Właśnie kolejny egzemplarz, już bardziej wpisujący się w twój budżet, bo tu mamy tam niecałe 250 brutto, bo chcemy za nią 199 netto dokładnie.
To tak. Do negocjacji oczywiście.
No to tam delikatnej.
Delikatnej.
<laughs> To jest G500, ona ma tam około 100 tysięcy przebiegu, też bardzo zadbana, G500 klasy.
A tutaj coś mamy jeszcze?
No i tutaj jest też coś, co może by cię zainteresowało, bo jest to również G500, ale tak jak widzisz, wygląda jak G63.
Mhm. No właśnie jest bardzo podobna do tej drugiej, co pokazywałeś.
Tak, i nie kosztuje miliona.
To już jest dobra wiadomość. <laughs>
I my go w takim stanie jak teraz wyceniamy na 270 tysięcy brutto.